Witamy w drugiej części. Ale kurwi! O ja... No, ja pierdolę. Jak tu jebie! O ja pierdolę. O ja pierdolę, sorry. O kurwa. Jebana rzeka. Ładne widoczki, już tu raz byłem. O, pająki fajne. Zajebiście. A no i tak se płynie rzeczka. Tam jest kurwa takie coś. Tam jest takie coś. Dalej wam nie pokażę, bo jesteście zjebami. Tu mamy ketchup. Jakieś kurwa, nie wiem, co to jest. Nie wiem, kurwa. Pizda niemiłosiernie. Zajście. Poleciała, kurwa! Ue, ue. Kamś od kaczki. No i to będzie chyba kurwa na tyle na razie. Przepraszam za przekleństwa. Przejście do Narni. No i tyle, nara.